Witam. Druga wojna światowa na Pacyfiku to temat wyjątkowo wdzięczny do tworzenia gier. Mamy tam w nim wszystko. Zmagania lądowe, powietrzne, nawodne, podwodne, no czego dusza po prostu zapragnie. Materiał na gry idealny. Niedawno prezentowałem Wam skądinąd wspaniałą grę Empire of the Sun wydawnictwa GMT. A tu w moje ręce niedawno trafiła gra Typhon sur le Pacifique wydawnictwa Vae Victis. Tytuł, no, być może nie zachęca, biorąc pod uwagę niezbyt dzisiaj już powszechną znajomość języka francuskiego, co może dzisiaj śmieszyć, gdybyśmy na przykład wzięli naszych przodków sprzed 200 lat, no może niekoniecznie naszych przodków, ale generalnie Polaków tych bardziej wykształconych sprzed 200-300 lat, ponieważ <laughs> no, moi przodkowie 200 lat temu byli chłopami, no nawet średnio zamożnymi, ale mimo wszystko chłopami spod Kruszwicy i wątpię, aby znajomość języka francuskiego była u nich powszechna. Natomiast no, wśród elit polskich i tych ludzi chwalących się powiedzmy lepszym wykształceniem w XIX czy nawet jeszcze w pierwszej połowie XX wieku znajomość języka francuskiego była powszechna, co pięknie na przykład widać, gdy weźmiemy Wojnę i Pokój. Wiem, to nie jest polska książka. Niemniej miałem przyjemność kiedyś czytać pierwsze polskie wydanie Wojny i Pokoju i tam funkcjonują całe obszerne fragmenty w języku francuskim, kiedy to bohaterowie rozmawiają ze sobą i wtrącają całe zdania po francusku. Nie były one nawet tłumaczone. Tak. Zakładano, że to jest tak oczywisty język, że każdy, kto czyta, będzie wiedział, o co w nim chodzi. Natomiast dzisiaj już tak nie jest. I gry w języku francuskim, jeżeli się pojawiają, a pojawiają się, ponieważ francuskie wydawnictwo Vae Victis jest wydawnictwem bardzo aktywnym, to jeżeli chcemy nad Wisłą w nie zagrać, to raczej szukając ich zwracamy uwagę na taką naklejkę jak tutaj, która mówi nam, że includes rules in English. Zapewne dla samych Francuzów nie jest to najprzyjemniejsze, biorąc pod uwagę ich, powiedzmy, sceptycyzm w stosunku do języka angielskiego. Niemniej dla nas jest to rzecz raczej powszechna, aczkolwiek jeżeli ktoś zna ten język, to szczerze mu zazdroszczę i podziwiam. Ale do rzeczy. <clears throat> Typhon sur le Pacifique, czy raczej, jak to powinienem ładniej powiedzieć, Typhon over the Pacific, na złość Francuzom, <clears throat> jest <clears throat> grą obejmującą cały zakres II wojny światowej na Pacyfiku, ale jest grą pod pewnymi względami nietypową. Dlatego też zresztą skusiłem się na niej zakup. Czemu? Po pierwsze, jest grą jednoosobową. To samo w sobie może czynić tę pozycję ciekawą, ale jeszcze nie wyjątkową. O jej wyjątkowości stanowi coś innego. <clears throat> Zazwyczaj w grze jednoosobowej jest tak, że gracz kieruje jedną stroną, a <clears throat> posunięciami drugiej strony kieruje algorytm zamieszczony w grze. I zwykle jest to tak, że gracz kieruje tą stroną, powiedzmy, aktywną, a <clears throat> algorytm zajmuje się raczej stroną broniącą. W tej grze jest i tak i nie. Czemu?
Po pierwsze, jest to gra jednoosobowa, w której gracz zmienia strony. Na początku gracz kieruje działaniami japońskimi, a od drugiej połowy gry gracz bierze w swoje ręce losy aliantów. Podejście, powiedziałbym, nietypowe i chyba nie spotkałem się z nim do tej pory w żadnej grze. Jeżeli wy się spotkaliście, to będę wdzięczny za uwagi. Dla mnie, przyznaję, jest to nowość. I ona także skłoniła mnie, aby zająć się Typhon sur le Pacifique i zobaczyć, z czym to się je. Gra, jak widzicie, nie jest zbyt duża. Została ona wydana w takiej formie teczkowej. No, słowo teczka w Polsce kojarzy się średnio, biorąc pod uwagę pewne zaszłości z minionej epoki, a pojęcie gra teczkami to już w ogóle ma zdecydowanie negatywne konotacje, ale mimo to zajrzyjmy do środka i zobaczmy, co mieści się w tej teczce i myślę, że coś ciekawszego niż materiały, które miały znajdować się choćby w czarnej teczce Stanisława Tymińskiego, których chyba zresztą nigdy nie poznaliśmy, nawet mimo szumnych zapowiedzi. No, teraz możemy już dokładniej przyjrzeć się grafice na okładce, skądinąd całkiem sympatycznej. Identyfikacji lotniskowca, który tutaj się znajduje, nie podjąłbym się. Nie jestem pewien, tak trochę mnie kusi, ale nie jestem pewien, czy to nie jest aby Zuiho. Ale ten przód tutaj taki ścięty chyba nie. No, jak powiedziałem, pudełko teczkowe. To jest pudełko chyba, które Vae Victis jako jedyne stosuje. W każdym razie nie wiem, czy ktokolwiek inny je stosuje. To jest trochę tak jak z Tisem i ich pudełkami magnetycznymi. Rzecz, można powiedzieć, jedyna w swoim rodzaju. Natomiast doceniam to pudełko, ponieważ ono ma jedną dużą zaletę. Zapakowane w taką grę pudełko można bez problemu włożyć do pudła z jakąś inną grą i dzięki temu czysty zysk w postaci miejsca na półce. A myślę, że każdy, kto ma więcej niż kilkanaście gier, ten wie, jak bardzo cenimy sobie ekonomię przechowywania takich produktów. Zobaczmy zatem, z czego to się składa. Instrukcja, tabelki, tu są po François, o, tu są po angielsku. Nie jest ich tak dużo, trzeba przyznać. I żetony. Żetonów też nie jest dużo. Jak widzicie, jest ich tylko jedna sztanca. W porównaniu z tym, co mieliśmy w innych grach, to powiedziałbym, że tutaj jest tego niewiele. Jak na zresztą tak wielki, długi i intensywny konflikt, to też spodziewałbym się trochę więcej żetonów. Natomiast ich skromna ilość jest pewnym zaskoczeniem. Rzućmy okiem z drugiej strony.
Jak widzicie, spora część to są te żetony z znacznikami flag. Obstawiam, że to są znaczniki kontrolne, tak samo jak były w Empire of the Sun, gdzie oznaczaliśmy obszary, które udało nam się zdobyć. Generalnie jak na tak duży konflikt i na tak duży obszar działania, to powiedziałbym, że tych żetonów nie jest znowu aż tak wiele. Tu mamy planszę. Aha, ale jeszcze przy żetonach zatrzymajmy się. Z kolei mogę powiedzieć, że prezentują się od strony graficznej całkiem ładnie. Nie wiem jak wy, ja mam takie dość osobliwe podejście do żetonów, które mówi, że jeżeli chodzi o czasy współczesne, nam współczesne, czy powiedzmy okres zimnej wojny i tak dalej, to generalnie preferuję żetony z symboliką natowską. Natomiast jeżeli chodzi o czasy historyczne, czyli druga wojna i wcześniej, to generalnie preferuję żetony z grafikami, tak jak tutaj. I powiedziałbym, że pod tym względem gra spełnia moje wymagania estetyczne. Żetony wyglądają naprawdę ładnie. Rzućmy okiem na planszę. Plansza też nie jest duża. Jeżeli ktoś, mówiłem wcześniej o ekonomii, ceni sobie ekonomię miejsca, krótko mówiąc, nie ma możliwości rozkładania gry na jakimś wielkim stole, to pod tym względem plansza na pewno go zainteresuje. Nie jest ona bowiem szczególnie ogromna. Nie jest też, co mogę przyznać, jakaś szczególnie urodziwa. Pod tym względem wydaje mi się, że gra mogła być trochę ładniej zrobiona. Na pewno jest czytelna. Tak mi się wydaje oczywiście, bo takie kwestie to ostatecznie rozstrzygnie dopiero rozgrywka. Natomiast tak na moje oko w tym momencie to ona wygląda dość czytelnie i widać, co gdzie jest. Oczywiście, jako że gra została wydana po François, to wszystko jest po francusku. Natomiast takie podstawowe informacje typu na przykład jaka jednostka gdzie wchodzi na torze etapów, to z tego co widzę jest wszystko podane w sposób, który powinien być zrozumiały dla gracza. Przy czym tutaj mamy na dole legendę podaną w obu językach. Tu zresztą widzę też, część napisów jest po francusku i po angielsku, więc nie jest źle, ten język Moliera nie powinien nam jakoś tutaj szczególnie utrudniać życia. I dobrze. I książeczka. Dość gruba. Łącznie liczy ona, mamy ponumerowane strony, zaraz zobaczę. Tak, 32 strony. 32 strony, czyli sporo. I tak.
Tu jest François, bibliografii. Aha, no dobra, te 32 strony to jest trochę zmyłka, bo faktycznie mamy 16 stron zasad. Po prostu instrukcja wydana jest w obu językach i połowa z nich to jest język francuski, druga połowa to jest język angielski. Więc jeżeli ktoś zna ten piękny w brzmieniu język, to może sobie przeczytać zasady po francusku, natomiast większość, podejrzewam, będzie zainteresowana zasadami po angielsku. Jak widzicie, tekstu jest sporo. Przełożenie tekstu na grafikę, no zdecydowana większość tekstu. Jeżeli na przykład porównamy z instrukcjami Danvers and Games, to jednak tutaj zdecydowanie góruje tekst, więc możemy przyjąć, że gra nie będzie należała do jakichś takich śmiesznie prostych. Zresztą z prostotą zasad bywa różnie. Pamiętacie, jak pokazywałem Empire of the Sun i twierdziłem i potwierdzam zresztą, że ta gra nie jest trudna, jeżeli chodzi o zasady ogólne, natomiast ona po prostu nadrabia drobiazgami, którymi jest po prostu upstrzona jak ciasto mojej babci rodzynkami. Tutaj nie wiem, czy też tak będzie. Z jednej strony lubię takie drobiazgi, lubię, bo one nadają grom indywidualnego charakteru i smaczku, ale z drugiej strony potrafią łatwo sobie zapominać w trakcie gry i sprawiać, że potrafimy w wyniku paru pomyłek wypaczyć całkowicie to, co zakładał sobie autor. Oczywiście bawić się dalej można przy tym dobrze i absolutnie nie twierdzę inaczej, natomiast takie drobiazgi są tym, o których im po prostu łatwo zapomnieć. Czy tak będzie tutaj? Tego na razie nie wiem. Rzućmy może jeszcze okiem na sam koniec, czy gra posiada scenariusze. Tak, posiada. O. Myślałem, że jako że jest jednoosobówką, to ma jedną taką dużą bitwę, ale widzę, że nie, jedną kampanię, ale widzę, że nie. Mamy 18.1, czyli gra kampanijna i 18.2, czyli tak jak wspominałem, mamy dwa scenariusze, które zakładają, że w jednym gramy Japończykami, a w drugim gramy aliantami. Mamy też opcję grania dla dwójki graczy, co ciekawe. Ciekawi mnie, jak to działa w kontekście tego, o czym wspominałem wcześniej, że gra jest z założenia jednoosobowa. Wiecie, jak to jest. Niektóre gry są z założenia dwuosobowe, a mają dołożony czasem na siłę wariant jednoosobowy. W niektórych przypadkach jest to bardzo mocno na siłę i widać to niekiedy wręcz, że jest on tak dorobiony no, jako haczyk na kupujących bardziej niż jako realna możliwość. W przypadku z kolei gier czysto jednoosobowych czasami zdarza się, że dostajemy wariant dwuosobowy, ale ten wariant dwuosobowy dorobiony jest z kolei tak trochę na siłę i żeby było. Ciekawi mnie, jak to tutaj będzie. Na końcu dostajemy trochę informacji o idei gry, o tym, jak ona, co przyświecało twórcom, kiedy ją robili. I na koniec ciekawostka w postaci jakichś tam podpowiedzi dla graczy.
Tekstu jest sporo, generalnie tak jak powiedziałem, na pewno gra nie należy do najłatwiejszych, do najtrudniejszych pewnie też nie, no umówmy się. Zasady tego, a zasady na przykład Advanced Squad Leadera to dalej jest niebo a ziemia. Niemniej pewnie trochę zajmie, zanim będę mógł Wam ją pokazać. Zwłaszcza że mam tutaj sporą ilość paru innych rzeczy do omówienia. Niemniej gra akurat bardzo ładnie będzie się komponować z resztą moich materiałów poświęconych wojnie na Pacyfiku i bardzo jestem ciekaw właśnie porównania z Empire of the Sun, zwłaszcza że tamta gra też posiada wariant jednoosobowy i to trzeba przyznać całkiem dopracowany. Zobaczymy, jak to będzie tutaj. Tak więc podsumowując na chwilę obecną. Jest to gra dość kompaktowa, jeżeli chodzi o rozmiar, nie zajmująca miejsca na półce, mająca stosunkowo niewiele żetonów, niezbyt dużo tabelek oraz zasady, powiedziałbym, średniej wielkości. 16 stron to wciąż nie jest coś, co powinno przerażać, a jak odliczymy te uwagi autora, jakieś tam opisy historyczne, to z tych 16 stron pewnie się zrobi tak ze 12-13. Tak więc jeżeli ktoś na przykład nie ma miejsca na Empire of the Sun, nie ma czasu na Empire of the Sun, to kto wie, może ta gra okaże się dla niego ciekawą alternatywą, ale na razie nie chcę tego stwierdzać jednoznacznie, bo jak powiedziałem, kwestia ogrania, nauczenia, zobaczenia i tego wszystkiego. Dodajmy też, co myślę, że dla niektórych przynajmniej będzie takim, powiedzmy, argumentem za, to cena. Gra kosztuje około 120 zł. Czyli nie wydacie na nią 300 czy iluś tam więcej złotych. Nie wiem, ile w tym momencie kosztuje Empire of the Sun, ale widywałem egzemplarze z drugiej ręki chodzące po grubo ponad 400 zł, więc swoje to kosztuje. Tutaj forsy nie wydacie. Gra jest dostępna zarówno w samym Vae Victis. Widziałem ją także w sklepie GMT, no ale kupowanie ze Stanów to w tym momencie wiadomo, jakie ryzyko, jeżeli chodzi o naliczanie cła i tak dalej. Ale z dobrych wiadomości to mogę dorzucić, że ja ją kupiłem bezpośrednio przez Fort Gier, więc można ją kupić u nas także w Polsce. Więc na dzisiaj byłoby to na tyle. Jestem tej gry bardzo ciekaw i mam nadzieję, że za niedługo będę w stanie Wam o niej powiedzieć coś więcej.